Cześć, z tej strony Michał z kanału Imago Biologia. Jak zapewne wiecie, w tym roku nawiązałem współpracę z Indeksem w kieszeni, w związku z czym jest możliwość indywidualnej współpracy ze mną w ramach przygotowań do Olimpiady Biologicznej. Jednak dzisiaj przychodzę do Was z inną wiadomością. Jednym z najtrudniejszych, jak nie najtrudniejszym zadaniem, czy też działem biologii jest niewątpliwie biochemia. To ona sprawia uczniom na maturze i olimpijczykom najwięcej problemów. Mnóstwo zawiłych reakcji, nazw i dużo nieścisłości, niedopowiedzeń w podręcznikach szkolnych. Jak poszerzyć swoją wiedzę i być pewnym, że rozumie się w pełni opisywane w podręcznikach procesy, a jednocześnie nie sięgać po ogromne księgi pokroju biochemii Strayera? To pytanie przyświecało mi podczas tworzenia autorskiego vademecum z biochemii, w którym znajdziecie omówienie nie tylko wszystkich zagadnień olimpijskich, ale także różnorodne schematy obrazujące te podstawowe procesy biochemiczne na maturze. Niektórzy z Was są być może bardziej chemiczni niż biologiczni, więc do każdego procesu, niezależnie czy to cykl Krebsa, czy synteza kwasów tłuszczowych, czy cykl mocznikowy, dołączone zostały tabele ze wszystkimi reakcjami, jakie w tych procesach zachodzą. Sens fotosyntezy C4, CAM, chemosyntezy, to wszystko znajdziecie w nowej biochemii. Zatem zachęcam do poszerzenia swojej wiedzy i nabycia vademecum. W ten sposób również wesprzecie moją pracę. A na razie do zobaczenia w innych materiałach.